Tylko co ty powiesz, co to jest?
Królowa Ptaków.
Robimy się.
Nie wiem, czy to dobrze brzmi.
Nie brzmi dobrze.
<laughs>
Jeszcze mnie nie pokazuj, nie!
No dobrze, dobrze.
Nie kupuj.
To pokażę siebie, że to jest mój strój za 5 zł, czyli koszt eyelinera po prostu całego. <laughs> No już, szybko zakładaj, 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 chcę zobaczyć.
Dobra, ej.
No. Klimat, klimat jest. Pandynia. Pomachaj. Cześć. Crazy clown. <laughs> I sweet baby. Ojej, kusia.
Co ty robisz tam?
Ugryzie czy nie ugryzie? Teraz jesteś prawdziwą różową damą, tak jak na tym naszym tym, na kręglach byliśmy różowymi damami. Teraz naprawdę jesteś różową damą. Przeznaczenie po prostu się wypełniło.
No ale ty nie jesteś.
No ale ty jesteś różową damą.
Daj mi już.
Ja jestem różową damą na co dzień, a ty po prostu jesteś dzisiaj. Nie uciekaj przed prawdą. No pokaż nadzianą kurę. O Boże, jakie to jest makabryczne.
Uwaga na oczy. Ej, będzie rykoszet.
Ja mam gogle.
Ja osłaniam się kamerą.
Okej.
Dawaj.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Myślisz, że się śmieje?
Nigdy się nie dowiemy. Nigdy się nie dowiemy.
Czy ty się śmiejesz teraz?
Są jeszcze.
To jest coś niesamowita atrakcja, że zobaczcie, jak on mieści to w tym otworze.
And can you feel the love tonight?
Dimension. I take your brain to another dimension. Pay close attention.
Słyszysz?
Cztery. Ser.
Mogło czasu tyle. We are the brothers.
My mamy tutaj 5 osób, które jeszcze żyją.
Siema!
A tam są osoby 3, plus 2, które nie żyją.
Którzy nie żyją.
I...
Dlatego mamy najlepszy team!
Ja jestem w drużynie Ols.
Ale...
Ale twoje pióra najlepiej się trzymają ze wszystkiego.
Widzisz? Te moje pióra.
Facet.
O.
Koron.
Już nie odkrywaj tego, bo to jest bardzo złe.
Zrobiłam zbliżenie.
Nie! No!